If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work, never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Siemanko, szybki raport z przyrostu bananowców Musa Velutina, bo nie było ostatnio o tym bananowcu, znaczy się tylko w temacie, że Musa Velutina, wiecie o co chodzi, bo ostatnio robiłem yy, po parę różnych tam roślin. Dziś pokazuję, jak podrosły, szału nie ma, ponieważ dopadł ich grzyb, potem pryskałem, grzyb już puścił. Dzisiaj, jeśli nie przyjdzie deszcz, ten szum to woda się leje, to po raz kolejny, w sumie to drugi raz dopiero będę je pryskał. I tak wygląda na razie poletko bananowe, testowe na ziemi czarnej, bez dodatku jakiegokolwiek, jakiekolwiek tej ziemi mojej. Tak więc tak wygląda. Jak wyglądało, jak sadziłem, to były takie mikroszkraby. To możecie zobaczyć w poprzednich filmikach. Wszystko jest pokazane. Opis jest w linku oczywiście. Tak więc tu jedno paletko przy tej mojej działce palmowej, że tak powiem, wygląda tak. Druga część z tej strony wygląda sobie tak. Tu tak w pół zacienieniu rosną. Znaczy, no bo tutaj jest miskant, który sobie robi cień, gdzie miałem przestawić to koło Kan Stuttgart, ale jakoś jeszcze nie przestawiłem. I jakoś tam sobie radzą. Zobaczcie, to już się ładnie, piękne już sobie liście robią, takie dosyć sporawe. Aczkolwiek tu na przykład jest zaatakowany grzybem, o, w tym miejscu. Ale on się wykręci, wyjdzie następny. Tu coś opierdzieliło. Tak więc jeszcze tam się schowały pod pałczychami. Pałczychy też są kon- konkretne. Musa Basio rośnie nadal kwiat. Tak więc proszę was, tak to wygląda. Krótki taki przegląd, szybki samych bananów Velutinka. No, samych bananów, a już pokazałem trochę więcej. No, tak więc jeszcze dzisiaj może wrzucę jakiś filmik. A na razie to na tyle z poletka bananowego.